Cześć, witamy Was dzisiaj z domu, a dzień zaczniemy od najważniejszej kawusi. Dzień zaczynam od kawy. Dzisiaj wybrałem robustę, Indonezję średnio paloną ze sklepiku na hali targowej. Ta kawa jest super, najbardziej mi smakuje, a sklepik i palarnię śmiało mogę polecić. Ta kawa pachnie super. Taką kawę udało nam się kiedyś kupić w Egipcie. Ma ciekawy smak, jest z kardamonem. Możecie sobie ją przywieźć. Pyszna kawa. Ten weekend nie udało nam się nigdzie wyjechać na wycieczkę. Musimy zrobić trochę zakupów świątecznych. Może pójdziemy na rynek. A za oknem zrobiliśmy sobie jeszcze jeden świąteczny prezent. Kupiliśmy ekspres do naszego mieszkania. Mnie zależało na dobrej kawie, a Eli na spienionym mleku. Jest to ekspres ciśnieniowy. W zestawie mamy całe urządzenie, trochę akcesoriów oraz mamy z domu jeszcze stary młynek, który zamierzamy wykorzystać. Dzisiaj nadal kawa z kawiarki, ponieważ ekspres okazał się niesprawny. Musimy go odesłać na gwarancję, na naprawę. Ale udało mi się jeszcze zrobić zakupy. Kupiłem tureckie przysmaki na dzisiejszy wieczór. Baklawę, katajew oraz falafele. I już pod Tauron Arena. Poszukamy prezentów dla naszych bliskich i dla nas. I oczywiście nowych kaw.
Właśnie nie. Ładnie.
Mi się wydaje, że
Czekaj.
ciebie.
Zakupy już zrobiliśmy. Dzisiaj, pomimo tego, że jesteśmy na rozpoczęciu, jest bardzo dużo ludzi. Możecie tutaj znaleźć rzeczywiście fantastyczne rzeczy rękodzielnicze, pyszne jedzenie, słodycze, ciasta. A to, co kupiliśmy, pokażemy Wam w domu.
Na rynku tradycyjnie pierniki, pierniki i jeszcze raz pierniki. Trochę ozdób choinkowych i trochę jedzenia. Ale ceny tu w tym roku poszybowały bardzo wysoko.
Na kiermaszu świątecznym w Tauron Arenie rzeczywiście był dużo większy wybór fajnych rzeczy niż na rynku. Było bardzo dużo rękodzieła, począwszy od biżuterii, przez podstawki, świece, słodycze, ciasta i inne tego typu wyroby. Były też kosmetyki, które można było przetestować. No ale okazało się to trochę niepowodzeniem dla Łukasza, ponieważ było mało kawy.
Było mało kawy.
Niemniej jednak znaleźliśmy jedną kawę
Udało nam się znaleźć manufakturę kapucynów i tam zakupiłem sobie robustę.
w dobrej cenie. Będziemy ją testować w następnych odcinkach. A ja kupiłam sobie maczę. Chcę spróbować taką lepszej jakości. Dodatkowo kupiłam sobie
Pydełko.
odżywkę do włosów. Odżywkę do włosów w kostce z 4 szpaków, którą już dobrze znam.
Za blisko.
I coś, co pachnie fantastycznie, masło do ciała z lawendą i rozmarynem. I jeszcze kupiliśmy taki żel łagodzący, też z manufaktury kapucynów. Ma łagodzić podrażnienia skóry i regenerujący po ukąszeniach owadów. A komarów ci u nas na działce dostatek w lecie. Dodatkowo na przejściu w tunelu podziemnym kupiliśmy sobie tureckie baklawy, które bardzo lubimy. No i hit dzisiejszego naszego haula zakupowego. Łukasz kupił sobie nowy nabytek
Kapelutek. Ręcznie robiony w Polsce kapelusz.
w Krakowie.
Dobrze ubrałem?
Dobrze, pięknie.
Pudełko odkładamy.
Dajcie nam znać w komentarzu, czy filmiki takie z naszego życia codziennego też się Wam podobają. Jeżeli tak, to z przyjemnością będziemy też tworzyć coś takiego. A takie ciasto perskie, którego nazwy nie pamiętam, kupiliśmy sobie na wynos. Jedno jest nadziewane szpinakiem, a drugie pikantne z wołowiną i do tego falafelek.
A na kolację wybraliśmy się do meksykańskiej knajpki na Kazimierzu. Do zobaczenia w następnym odcinku.